Wychodzi rolnik ra, ra, rano na pole. Jest już jesień, wszystkie plony zebrane. I tak analizuje ten rok, który minął. Wymienia, wymieniając. Mówi, kurna, trawy było mało, krowy nie miały co jeść, zdechły. Nie było dobrego plonu ziemniaków, bryi dla świń nie było, świnie zdechły. Żyta nie było, plony ziarniane bardzo słabo w tym roku, kury pozdychały. Tak myśli, mówi, nie było krów, to nie było mleka. Nie było świń, nie było tłustego mięsa, nie było kur, to nie było kości. Nie było mleka, nie było tłustego mięsa, nie było kości. Pies nie miał co jeść i przy budzie zdechł. Tak myśli, że to pięć hektarów to jest mało. Mówi, dokupię jeszcze dziesięć i myślę, że następny rok odrobię wszystko. Leci tak do chałupy, wpadł i mówi do swojej żony: stara, dokupiłem dziesięć hektarów pola. A stara: wiem. A rolnik: skąd? Koń się za stodołą powiesił.